Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Korytkowski Piotr, mam 38 lat. Jestem osobą niepełnosprawną w stopniu umiarkowanym ze względu na wrodzoną wadę wzroku. Urodziłem się w 7. miesiącu ciąży jako wcześniak. Zespół chorób oczu, który posiadam, nazywa się retinopatią wcześniaczą. Nie widzę na lewe oko nic oprócz światła, a na prawym oku mam poważny stopień niedowidzenia. Chciałbym w tym wideo opowiedzieć o problemach niepełnosprawnych, w szczególności o problemach osób niedowidzących, do których się zaliczam. Mam nadzieję, że temat zainteresuje wszystkich. Zapraszam do obejrzenia tego krótkiego materiału. Pierwszym problemem, z jakim spotykają się osoby niedowidzące, jest problem związany z poruszaniem się. Osoby niedowidzące często nie widzą nazw ulic, ponieważ ich widzenie ma bardzo ograniczone pole i widzą tylko na niewielką odległość. Nie widzą również świateł, które są na przejściach dla pieszych. Mogą także nie widzieć innego rodzaju oznaczeń. Mogą to być napisy pojawiające się na budynkach, reklamy, znaki drogowe. Ma to znaczenie dla pieszych, ale również dla osób korzystających z komunikacji miejskiej. Wiele osób niedowidzących korzysta z komunikacji miejskiej, korzysta z tramwajów, z autobusów, z innych pojazdów. Moim problemem jest to, że widzę oznaczenie autobusu lub tramwaju w momencie, gdy podjedzie na przystanek. Wiąże się to z pewnymi kłopotami, dlatego że zdarza się, że wiele autobusów podjeżdża w tym samym czasie. Wtedy należy szybko się orientować, aby wybrać właściwy. No i nie zawsze niestety mam możliwość to uczynić, właśnie ze względu na problemy związane z niedowidzeniem. Kolejnym problemem osób niedowidzących jest poruszanie się w zamkniętych budynkach. Wiele budynków ma niewystarczające oświetlenie i osoby niedowidzące mogą czuć się nieco zagubione. Mogą nie zauważyć przeszkód w postaci krzeseł, doniczek z kwiatami lub innego rodzaju elementów wystroju. Sam miałem kiedyś taką sytuację. Pojechałem odwiedzić swojego przyjaciela w szpitalu. Idąc korytarzem nie zauważyłem reklamy stojącej na takim specjalnym stojaku. No i wpadłem na tę reklamę. Oczywiście spowodowało to rozbawienie zarówno pacjentów, jak i osób odwiedzających. Ja również się śmiałem, ale takie sytuacje naprawdę się zdarzają. Inną sytuacją, równie zabawną, choć może nie do końca, była taka, kiedy jechałem na egzamin wstępny na uczelnię. W pobliżu mojej uczelni pracownicy kładli nowy chodnik. No i ten chodnik został dopiero co zalany betonem. Była tam oczywiście tabliczka nie wchodzić, świeżo zalany beton, ale ja niestety tego nie zauważyłem. Nie byłem w stanie odczytać, co znajduje się na tej tabliczce, no i wszedłem w to miejsce. Oczywiście wiązało się to z pewnymi konsekwencjami. Pracownicy, którzy wykonywali to zlecenie, bardzo się zdenerwowali. Musiałem tłumaczyć, że mam problemy ze wzrokiem, że nie chciałem, przepraszałem. No ale było to nieprzyjemne zarówno dla mnie, jak i dla nich. Tego rodzaju sytuacje się zdarzają. Związane one właśnie są z niedowidzeniem. Niełatwo o tym mówić, ale wydaje mi się, że warto o tym wspomnieć, abyśmy mogli lepiej się rozumieć, aby osoby w pełni sprawne wiedziały, jakie problemy mają osoby niepełnosprawne. Osoby niedowidzące mają też kłopot z rozpoznawaniem ludzi na ulicy, których znają. Ja wielokrotnie przechodziłem obok swoich znajomych właśnie dlatego, że nie byłem w stanie ich rozpoznać. Widzę na bliską odległość i osoby po drugiej stronie ulicy nie jestem w stanie rozpoznać. Wiele osób może się obrazić, ale zapewniam Was, że nie należy się obrażać, ponieważ często osoby niedowidzące nie są w stanie Was rozpoznać. Nie wynika to z tego, że nie chcą tego zrobić, tylko mają pewne ograniczenia. Kolejnym problemem osób niedowidzących jest podpisywanie i czytanie dokumentów. Wiele osób niedowidzących musi dokument mieć blisko oczu, aby zapoznać się z jego treścią. Potrzebne też jest odpowiednie oświetlenie, często o wiele lepsze niż w przypadku osób w pełni sprawnych.
Wielu niedowidzących nie chce w obecności innych podpisywać dokumentów, nie chce też zapoznawać się z nimi, ponieważ krępuje się, aby inni nie widzieli, że muszą patrzeć z bliska. Ja również należę do takich osób, no ale przyzwyczaiłem się do tego. Uważam, że warto funkcjonować normalnie, warto robić to, na co nas stać, warto walczyć ze swoimi słabościami i pełnić swoje role społeczne najlepiej, jak potrafimy. W kolejnym wideo chciałbym omówić temat pracy osób niepełnosprawnych. Jest to ciekawy temat. Sam również mam pewne doświadczenia zawodowe i chciałbym o nich opowiedzieć, ale chciałbym zrobić to w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że temat, a właściwie problematyka życia osób niepełnosprawnych, w tym niedowidzących, Was zainteresuje. Proszę o komentarze, proszę również o to, byście podali sugestie, jakie tematy poruszyć w kolejnych odcinkach. Dziękuję za uwagę. Tradycyjnie proszę o subskrypcję oraz o lajka, abym miał motywację do tworzenia kolejnych materiałów. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Serdecznie pozdrawiam.